Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Solidarności. Solidarność to nie tylko umiejętność rozwalenia okrągłego stołu przez kibola Nawrockiego. Solidarność to także to, co pokazaliśmy my, Polacy, wczoraj. Nie kibole, a Polacy wczoraj podczas wizyty Wołodymira Zełenskiego. I o ile Karol Nawrocki był w stanie tylko rozmawiać o Wołyniu, o wydobyciu ofiar, o ekshumacji, o historii, czyli o tym wszystkim, co nas, jakby tak można było powiedzieć, przeciwstawia sobie. O wszystkim, co jest dla nas trudne, jest ważne i nie bagatelizuję tego, bo dla mnie to też jest ważne, ale są momenty, kiedy trzeba być prezydentem, a nie zwykłym kibolem z leśnej ustawki. I w tym momencie myślałem, że chociaż Konfederacja będzie w stanie, nie wiem, rzucić się na drut kolczasty, że Berkowicz będzie w stanie użyć flagi ukraińskiej i się powiesić. Nie wiem, że na przykład Braun wyjdzie i strzeli sobie ostentacyjnie w łeb. Zawiodłem się na Konfederacji, bo oni wyszli tylko i krzyczeli, żeby Ukraina oddała im 100 miliardów złotych. A przypomnę, że już kiedyś ludzie się pytali Wałęsy, gdzie jest ich 100 milionów złotych. No ale idąc dalej, już kiedy ta powódź hipokryzji i debilizmu z prawej strony dobiegała końca, wyszedł Donald Tusk i powiedział, że Unia Europejska przekaże miliardy euro na odbudowę Ukrainy, za które to miliardy zapłaci Rosja. Czy to w reparacjach, czy w zakresie zabrania pieniędzy zamrożonych na europejskich kontach rosyjskich oligarchów. I właśnie tak powinno się rozmawiać. Mówić, nie bójcie się, walczcie, bo wasza wojna to jest nasz pokój. My załatwimy wam pieniądze, ale nie. Kibol z lasu chce odkopywać groby w trakcie, gdy tam trwa wojna. Naprawdę, Karol Nawrocki to nie jest pośmiewisko urzędu prezydenta. To nawet nie jest parodia tego urzędu. To jest w czystej formie nienawiść, złość i obraza wszystkich o wszystko.